Ile są tańsze samodzielne podróże?
Mój ostatni przykład to kalkulacja dla klientki na 12 noclegów w podróży do Malezji i Singapuru. W znanym biurze podróży taka wycieczka na jedną osobę kosztuje 10 875 zł plus ponad 1000 zł na tak zwane różne dodatki, czyli około 12 tysięcy złotych na osobę. Byłam w Singapurze i Malezji. Znam specyfikę obu tych państw. Moja szczegółowa kalkulacja zawierająca taką samą ilość noclegów, bilet lotniczy z bagażem rejestrowanym, transport wewnętrzny, w tym nawet dwa loty wewnętrzne, jedzenie, zwiedzanie, wyniosła 6 tysięcy złotych na osobę, czyli aż 50% taniej. Kto chce ze mną aż tyle zaoszczędzić? Moje doświadczenie to 26 lat w branży samodzielnego podróżowania po świecie, całym świecie.